Jestem nauczycielem z bardzo długim stażem pracy. Kształcenie komplementarne odkryłem dopiero na jakimś jej etapie. Ale przyznać to muszę, że niesie ono ze sobą nowe wyzwania, nowe możliwości, niekiedy trudności, ale przynosi również wielką radość i satysfakcję, zwłaszcza wtedy, kiedy po jakimś czasie ci, którzy się uczą, ci, którzy ze mną pracują lub pracowali, wracają do wiedzy, chcą ją zdobywać, wykorzystują ją w swoim życiu i okazuje się, że są zadowoleni z tego, że w uczeniu się uczestniczyli. Warto, moim zdaniem, podkreślić, że to, że uczymy naszych uczniów odpowiedzialności, a właściwie współodpowiedzialności za to, jakie są wyniki nauczania, jest dużą wartością dla ich przyszłości, bo można mieć 1000 różnych dyplomów, nawet największej akademii i Harvardu, ale jak nie będziesz umiał leczyć, nie będziesz dobrym lekarzem, nie będziesz umiał obliczyć naprężeń, nie będziesz dobrym inżynierem, nie będziesz miał właściwej umiejętności prowadzenia samochodu, nie będziesz dobrym kierowcą. Jak nie będziesz posiadał kompetencji odpowiednich do tego, co chcesz robić, to po prostu zwyczajnie nie będziesz mógł tego robić i będziesz czuł się nikim.